Cześć, z tej strony LegoManiak 3000, a co jest review Protector of Earth. Dobra, pudełko. Nowe logo Bionicle, Protector of Earth, pajączek. Z tyłu widać Onkoro, wioskę ziemi. Funkcja wyrzutni masek, pajączek, maska, miotacz. Fajnie, nie było ich w Toa. Fajnie, że daj Toa gearboxy, a Matoranom, obrońcom miotacze. Fajnie. Każdy ma coś. Dobra, otwórzmy. Suru. Otwórzmy to. Właśnie, zapomniałem pokazać komputer. Ale tu nie ma nic do praktycznie. Dobra. Wysypmy. What? Było otwarte. Co się stało? Dobra. Nieważne. Instrukcja. Komiks, którego tutaj na pudełku nie było? Dziwne. Pierwsze nie starczyło miejsca. Komiks. To... Dobra, nie warto pokazywać instrukcji. Wysypmy części. Tak. Zwykle postaram się nie pokazywać części, ale tutaj pokażę tylko najfajniejsze z najfajniejszych przeźroczysto-fioletowe części, a maska jest trochę przeźroczysto-fioletowa, ale też się liczy. Przeźroczyste fioletowe części. Uwielbiam je, na serio uwielbiam je. I na pewno coś z nimi w przyszłości zrobię, coś własnego. Dobra. Koniec części. Przejdźmy do timelapsu budowania.
Oto i Protector of Earth zbudowany. Tak. Co nie myślę? Myślę, że jest bardzo fajnym matoranem, protektorem. Chyba najfajniejszym z wszystkich, gdyż ma przeźroczysto-fioletowe części, dużo przeźroczysto-fioletowych części. Ma kręcące się wiertło, wyrzutnie masek, tradycyjnie również pajączek. Z tym to tutaj trochę będzie ciężko, żeby go całkowicie założyć. No nie. Założę go. Założę. Nie, no dobra, nie założę go. Nie założę go. Chyba że... O, tak. Nie da rady. Chyba że... Sprawdzę na pudełku. Da się go założyć. Dobra, nie będę tego robił, proszę, nie zmuszajcie mnie do tego. Po prostu założę go tak. Można, można. Jest, jest. Dobra. Co jest jeszcze? Protector of Earth. Naramienniki skalne. Teraz przejdźmy do chyba głównej funkcji. A więc tak. Jest sobie pajączek. Jest sobie protektor. Protektor widzi pajączka i go atakuje. I stady gubią się po całym mieszkaniu. <laughs> No nie, no nie, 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 nie. Dopiero go rozpakowałem. Już mi się chyba jedno skupiło. A nie, nie, nie zgubiło się. Jest. Dobra. Nowe wyrzutnie stradów.
Są fajne, lecz szczerze mówiąc na 100% będą się te stady gubiły. Na 100%. Tak strasznie łatwo jest je wystrzelić. Nawet teraz niechcący wystrzeliłem i mi poleciało za biurko. Najprawdopodobniej już tego nie znajdę. Ale Lego to przewidziało, bo jak żeby inaczej, tego by się nie dało nie przewidzieć, więc dodało 7 dodatkowych. Teraz już mam 6, ponieważ mi się jedno zgubiło. Nie no, nie, nie, nie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No. No nie. Nie wyobrażam sobie, jak będę strzelać trochę w bardziej otwartej przestrzeni. Chyba właśnie tego robić nie będę. Bo strasznie, ale to strasznie łatwo jest, żeby gdzieś wpadło tam, gdzie nie trzeba, żeby się zgubiło i w ogóle. Ale ogólnie podoba mi się pomysł. Podoba mi się pomysł, że dali Toa gearboxy, a protektorom wyrzutnie stadów. Chociaż mogli zrobić jakiś inny miotacz, bo naprawdę to jest fajne, ale strasznie szybko gubi się amunicja, naprawdę strasznie szybko. Od początku tego filmiku minęło, nie wiem, od początku zbudowania protektora minęło jakieś 2 minuty, a już zgubiłem jedno. Psa. A więc tak. Co myślę o obrońcy Ziemi, Protector of Earth, jak zwał, tak zwał. Będę mówił Protector of Earth, bo fajnie brzmi. I tak, co o nim myślę? Fajne, przeźroczysto-fioletowe części. Fajna maska czarna z przejściem do przeźroczysto-fioletowego. Fajno, nie fajna. Wrzutnia stadów. Nie no, nie, nie, jak... Żal mi tego, że zaraz mi się wszystkie stady pogubią, no. Nie, nawet jak tak lekko wezmę, tak nie, lekko niechcący, może się zgubić. I to strasznie daleko, po prostu naprawdę strasznie daleko. Także <laughs> lepiej z tym uważać. Co? No, nie. Po prostu Dajcie mi chwilkę. Magazynek uzupełniony. Mogli zrobić te stady przeźroczysto-fioletowe, wtedy by było naprawdę mega epickie. Ale tak. Finałowa decyzja. Protector of Earth jest według mnie najfajniejszym protektorem, pomimo iż ma najmniejszą ilość części, ale to w zupełności nie przeszkadza, gdyż są cztery przeźroczyste fioletowe części kości, jedna duża przeźroczysto-fioletowa część, która służy mu jako wiertło, przeźroczysto-fioletowo-czarna maska, to ostrza w sumie są tylko po to, żeby były jakieś dwie dodatkowe części. Więc tak, to jest mój ulubiony protektor, dlatego głównie też go kupiłem. Pajączek, jak to pajączek, nie ma tu nic do gadania. Zawsze taki sam w prawie wszystkich zestawach. I tak. Temu protektorowi, jako na protektora, dałbym 9. Jest fajny. A dlaczego 9? Dlatego łatwo gubiące się staty. Dobra. Ja jestem LegoManiak 3000. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.